Cześć moi drodzy, siemanko, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Brot i dzisiaj zaczniemy kolejne przygody w LEGO Dimensions. A, pieniądze! Uuu, zdążę, zdążę. Tak. Oczywiście zawsze się przydadzą jakieś fundusze. No a to jest kolejny odcinek z LEGO Dimensions. Wow, co tu się dzieje? Jesteśmy w zamku. Wow, chyba się coś tu zaczyna palić. Żebym narzekał, no ale no ten tego. Teraz to spadniemy, tak? No właśnie. Ale mamy tutaj rzeczy do budowania. To musimy się rozprawić z tymi. Dobra. Dobra, to jest idealne.
The world's greatest detective strikes again.
Okej, znowu musimy... A, no nie możemy, bo tutaj znowu jest ten. Proszę bardzo. Znowu musimy przestawić tą panią.
Who the heck built this thing?
Dobra. Lecimy. Pyk. No i dobudujemy sobie i wyskoczymy na górę zapewne.
Think that did it. Let's get going.
Okej, no ja wiem, że to możemy tak zrobić. Okej, mogę już tam przejść? Czy jeszcze nie? Siup, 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 siup. Dobra. Sprawa załatwiona. Dobra. Reszta naszej załogi się tu będzie wspinać teraz w ten sposób. Przede wszystkim potrzebujemy Gandalfa. Dobra. Jego mocy magicznych. Dobra. Okej. Oj, przeszliśmy dalej. O, jest tu to.
So, you've come to steal my treasure, have you? And you think you'll escape with it, do you?
O.
You won't even escape with your lives! <laughs>
Why can't you do that kind of magic?
All she's doing is moving faster than the eye can follow.
Then let's find a way to stop her.
Biedny Gandalf. No dobra, i jak ja mam ją powstrzymać?
Wow.
You can't steal my new toy from me! I'm the only one who knows how to use it! It's of no use to you!
This has gone on long enough, Wicked Witch. Surrender the piece.
Something tells me this one's a little tougher.
A? Dobra, tu coś się podświetla. Dobra. Halo, mogę coś zbudować? Aha, zamkniemy jeden portal, tak? Tyle w temacie. A, dobra.
Stay in the red mist, that's just fine! Your thoughts, your moves, your actions are mine!
Nie! Nie ma. Dobra. Tyle. Nic tu nas nie ukradniesz. Weźmiemy sobie pieniążki. Mogę ją... Dobra, dostała za swoje. A, czu, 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 czu. Dobra, ptaki mamy pokonane. Dobra, skocz może, co? Tam ktoś śpi, widzę, w tej klatce. Ciekawe. Pieniążki! Zbieramy, słuchajcie.
I've got a gadget for situations like this.
Dobra, patrzcie, ile tu jest tych monet. A zawczasu sobie je pozbieram, a co? A co mi tam? Cyk, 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 cyk. Coś dla Gandalfa będzie potrzebne.
I think the tool for this job is in my other batsuit.
Tak. Następny batsuit. Dobra, tu jest Gandalf. Dobra, Gandalf. Okej. O, i coś znowu dla Batmana, tak? Dobra, niech będzie. Dobra, zobaczymy, co się tu włączy. No i kolejną bramę zamkniemy, więc jest idealnie, prawda? Dla nas to będzie w sam raz. Chłopaki nie płaczą, ryki tiki tik. Moi drodzy. A, walczą z nami! Tu.
Pięknie się z nimi rozprawiłem jak prawdziwy wojownik. O, i serduszko tu jest. Dziękuję bardzo. A tam kto śpi? Słuchajcie, kto tam śpi? Dobra, czy mogę zeskoczyć? Nie, ale fajnie to wygląda, nie? Prawda? Te budynki bardzo fajnie wyglądają. Chodź tu. Dobra. Musimy to zrzucić. Ty, dobra. No i mamy spokój na razie, jeżeli o to chodzi. Teraz musimy ją tutaj palnąć.
A spell to halt the progress ahead, to freeze, to bind my foes in red!
Dobra, teraz nic nie zrobię. No właśnie.
Curses! Curses! My crystal ball! My new powers are gone! Gone!
She's stunned. This might be the only chance to take her down.
Dobra, zobaczmy, co on tu Batman zbuduje. Dobra, lejemy wodą po niej.
You cursed brat!
Brat!
I'm melting! Melting! Oh, what a world! What a world! Make sure to cancel my newspaper delivery!
Dobra, chyba ją pokonaliśmy.
How do you suppose she ever took a bath?
Maybe that isn't monkeys we can smell. Another rift!
Batman!
On it.
I believe the rift is becoming unstable. Should we take our leave through it?
Where do you think this one leads?
Wherever it is, it's gotta be better than this garish nightmare. Come on.
<laughs> Biedny Gandalf, ten tu zawsze ma problemy, nie? O, udało ci się zdobyć trofeum. Follow the brick road.
Ciekawe, ile monet dostanie. No, 61 tysięcy to nawet nieźle monet. Będziemy sobie przechodzić to Lego na 100% zapewne. No nie, tu mamy 52, ale będziemy przechodzić następnych. Jak skończymy całą fabułę, to przejdziemy na 100%, więc się nie martwcie. To są jakieś ukryte rzeczy. Są też złote klocki Lego. Jeden dostaliśmy. No i dobra, przejdźmy do następnej fabuły. Zobaczymy, co tym razem się stanie. Gdzie my jesteśmy? A nie, to jest nasz ten przeciwnik, tak? Który sobie buduje świątynię. Wow.
Ah! Good guys?
I might be a villain.
Ignore him. Thank you. To the left, please. Oh, and you won't be needing those lovely ruby slippers anymore, my dear.
Wszystkich zamyka w klatkach.
Have you got any idea of where we are or what's going on?
I know it's not Kansas. They took my slippers.
<laughs> Kansas.
They took my ring, too. And the kryptonite I was holding.
And my treasure chest of ill-gotten booty.
Don't worry, Metalbeard. We'll get it back.
Arr?
And then I will have to return it to the rightful owners.
Arr.
Excellent. Place them with the other elements.
Aha.
Bad guys? Excellent. To the right, please.
I am Saruman the White. I am not a bad guy.
Please. Look, Sauron!
My Lord Sauron, it is I, your faithful servant.
No to chyba jest tym złym, co nie?
To the right, you say?
If you don't mind, you'll find lots of fun weapons, and we can offer you some excellent opportunities to use them.
Well, we'd have to be crazy to refuse that offer.
Hmm?
That means we're in.
No proszę. Joker i Saruman.
Goodness, I almost lost my stuff that time.
Same here, except with my lunch.
Hey, nice job. You brought back the shift keystone.
Keystone? What's a keystone?
I'm guessing it's this.
I'm Wild Style, and I'm not a DJ.
Znowu to mamy uczyć się budować?
Co się stało? O, coś się tu otworzyło innego, moi drodzy. Aha, super, odblokowaliśmy tutaj. Ciekawe. Mam wszystko zablokowane, tak? Ciekawe. Niki Viewer Upgrades. Aha, możemy levele sobie wybrać, prawda? Czyli możemy już tu przechodzić na 100% w razie czego. Ciekawe. Bardzo fajnie, będziemy sobie, słuchajcie, tu wszystko to w to grali, a tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa, moi drodzy. Cześć, trzymajcie.